Zwraca nam się inwestycja w fotowoltaikę już szóstego roku, mniej więcej w połowie szóstego roku. Dzień dobry, serdecznie witam. Dwa ważne tematy. Pierwszy temat to jest na temat instalacji fotowoltaicznej i jej zwrotu. Zrobiłem niedawno film na temat instalacji mojej i jej zwrotu. Pamiętacie, instalacja 2015 rok, zwrot inwestycji w 10 lat, ale już nowe instalacje, te, które były zakładane w okresie 2020-2022, zwrot z inwestycji jest dużo, dużo krótszy. I to zostało dzięki jednemu z moich widzów dokładnie sprawdzone. A drugi temat, od którego zaczniemy, bardzo ważny. To trzeba sprawdzić pierwsze symptomy poważnych problemów z instalacjami fotowoltaicznymi, instalacjami tymi nowymi. Oczywiście ze starymi też to występuje, ale już po roku, po 2 latach mamy do czynienia z pewnym ważnym problemem. Dostałem maila od widza, który informuje mnie, że warto poruszyć temat odnośnie przeglądu paneli fotowoltaicznych kamerą termowizyjną. On ma dwie instalacje, jedna roczna, nazwał ją B, druga dwuletnia A. I zauważył, że 5 sztuk wyraźnie ma kilka celi cieplejszych. Czuć to ręką, jest to widoczne również oczywiście dzięki kamerce termowizyjnej. Do tej pory żyłem w błogiej nieświadomości, ale nie wiem, co dalej z tym fantem zrobić. Najprawdopodobniej trzeba przynajmniej zgłosić na gwarancję. Pojawia się tutaj pytanie, czy to zapowiedź pożaru, zmniejszonej produkcji prądu, czy może nie należy się tym przejmować. I taka krótka informacja od widza. Test kamerą należy zrobić wyłącznie przy bardzo dobrej pogodzie i mocnym słońcu. Niektóre cele w panelach ujawniają się dopiero w takiej sytuacji, posiadając wyższą temperaturę w stosunku do sąsiadów. Pozdrawiam, Łukasz. Tak wyglądają przysłane zdjęcia przez pana Łukasza. Zobaczcie, temperatura na zewnątrz minus 7,5 stopnia Celsjusza. Tutaj widzimy wyraźnie cieplejsze cele. Całość fotowoltaiki ma 14,7 stopnia. To jest instalacja A. W instalacji B sytuacja minus 14 stopni Celsjusza na zewnątrz, 26 stopni nagrzane panele fotowoltaiczne, ale 34 stopnie ma tutaj ta cela i widzimy takie wyraźnie dużo, dużo cieplejsze cele. Pomyślcie sobie, co się stanie, jeżeli temperatura będzie na zewnątrz 30 stopni, dużo mocniejsze słońce niż jest teraz w zimie. Czy faktycznie nie pojawi się to zjawisko, kiedy widzimy czasami na zdjęciach spalone w tych miejscach panele fotowoltaiczne? W przypadku instalacji na gruncie to nie jest problem. Instalacja się spali, ale jeżeli mamy na dachu, pomyślcie o tym. Tutaj mamy kolejne zdjęcie, tym razem minus 16 stopni Celsjusza na zewnątrz i temperatura 25 stopni tej celi. Jest bardzo, bardzo mocno nagrzana w stosunku do pozostałych, które mają 14-15 stopni, także są dużo chłodniejsze. Mimo że to są roczne panele fotowoltaiczne, już widać wyraźnie jakieś dziwne awarie.
Być może one wynikają już z momentu jakby transportu, montażu, pojawiły się w momencie montażu i one się już bardziej nie będą psuły, a być może jest to kwestia rok po roku, czyli gdybyśmy oglądali kamerą termowizyjną te panele rok wcześniej, byłyby bardzo ładne, jednolite, a po zimie, po opadach śniegu, po dużym nacisku, pamiętacie mój film, gdzie pokazywałem wam 30-centymetrową warstwę śniegu na panelach. Ogromny nacisk, ogromny nacisk na karporcie, ogromny nacisk na moim dachu, na moich panelach naziemnych i być może to ugięcie, które wtedy następuje, a musi nastąpić, bo w końcu te wiele ton śniegu w jakiś sposób musi oddziaływać na konstrukcję, na której znajdują się panele fotowoltaiczne. Być może to powoduje potem skutek taki, że mamy uszkodzone cele, które bardziej się grzeją, a jeżeli mówimy o prądach, a prąd jest około 10 amper płynący tutaj w tych instalacjach przy pełnym słońcu, to mamy potem poważny, poważny problem. Sprawdźcie to, zobaczcie. Dużo ludzi ma teraz kamery termowizyjne. Zobaczcie, czy u was tej sytuacji nie ma na waszych nowych panelach fotowoltaicznych i od razu zgłaszajcie reklamację. Wracamy do tematu głównego, czyli jak szybko zwróci się instalacja ta zrobiona w latach 2020-2022. No, moja zwraca się w ciągu 10 lat, czyli jeszcze trochę lat musi minąć, zanim się moja zwróci, a zobaczmy, jak to wygląda w tych instalacjach dużo nowszych, dużo świeższych. Dostałem maila od pana Henryka. Pan Henryk ma dom nieocieplony, parterowy z lat 80. W 2020 roku założył 4 kW paneli fotowoltaicznych na dachu. W 2020 roku przerobił ogrzewanie domu na elektryczne. Następnie w kwietniu 2022 rozbudował panele fotowoltaiczne do 10 kW, aby już móc ogrzewać się całkowicie prądem. Miał dość dużą nadprodukcję, 3800 kW, ale dodatkowo też, żeby ją wykorzystać, założył klimatyzację i myślę, że to jest bardzo dobry pomysł, ponieważ klimatyzacja w okresie przejściowym, czyli kiedy temperatura jest do, myślę, minus 5 stopni na zewnątrz, jest bardzo wydajna i lepiej nią ogrzewać cały dom, a w przypadku większych mrozów dopiero korzystać z ogrzewania elektrycznego. I założył sobie 3 klimatyzatory, jeden o mocy 5,3 kW i dwie jednostki o mocy 2,6 kW. Pan Henryk jest pasjonatem Excela, dlatego dostałem od niego bardzo ładną tabelkę, jeżeli chodzi o Excel. Napisał mi również odnośnie podwyżek cen w 2023 roku.
Ceny zostały zamrożone, ale to jest takie pojęcie medialne, zamrożenie cen energii. Uwierzcie mi proszę, że my w taryfie G mamy dość sporą podwyżkę cen energii. Oczywiście nie tak dużą, jakby ona była bez tych zamrożeń, ale ona jest i naprawdę warto energię elektryczną oszczędzać. Opłata jakościowa poszła w górę o 150%, dystrybucja 49%. Najciekawszy dla mnie i dla Was wszystkich jest Excel. Mamy wypisane kolejne lata 2020, 2021, 2022. Tutaj pan Henryk pokazuje nam, jaką ma oszczędność w energii, czyli zapłacił, tutaj to pisze 139 zł, zaoszczędził 523. Przypominam, że wtedy miał jeszcze instalację o mocy 4 kW. W 2021 roku zapłacił 219 zamiast 2381 zł, zaoszczędził 2162 zł. W 2022 roku oszczędność wyniosła już 3516 zł, mimo że tak naprawdę instalację o pełnej mocy ma od kwietnia 2022. Odczyty pominiemy. Rok 2023, tutaj mamy przygotowane już ceny. Zwrot z inwestycji. Ten zwrot z inwestycji ja za chwilkę trochę przerobię, ale najważniejsza rzecz. Koszt instalacji 4 kW 20 prawie 1 tysięcy złotych, koszt instalacji 6 kW 26,5 tysiąca złotych, dofinansowanie z programu Mój Prąd 5 tysięcy, ulga termomodernizacyjna 2695 zł. W sumie za instalację o mocy 10 kW pan Henryk zapłacił 39 701 zł i 62 grosze. Czyli taką wartość mamy do odebrania. W tym momencie udało mu się odzyskać te kwoty. Oczywiście ten wydatek 26 tysięcy wydał w 2022 roku, ale udało mu się odzyskać 6202 zł i jest do tyłu 33 tysiące złotych. Do tego tematu za chwilkę wrócę, ale pokażę Wam jeszcze jedną rzecz. Pobór energii elektrycznej to jest stan licznika. Ile energii pan Henryk pobiera? Pan Henryk ogrzewa się prądem. To jest bardzo ważne. I zobaczcie, w latem pobór energii jest na poziomie 8 kW, 3 kW, 3 kW. Pobór miesięczny. Jednocześnie bardzo dużo energii oddaje pan Henryk do instalacji energetycznej. Listopad, grudzień, kiedy to ogrzewanie faktycznie jest bardzo duże i dom trzeba ogrzać, dom nieocieplony, pamiętacie? 552 kWh tu i w grudniu 835 kWh. Zobaczcie mój ostatni film, jeżeli chodzi o ogrzewanie centralne, ogrzewanie miejskie, ogrzewanie gazem. Tam pokazałem, jak dużo energii z gazu trzeba było użyć w listopadzie, żeby ogrzeć dom. Tutaj jest naprawdę tej energii bardzo, bardzo mało. Tutaj mamy też informację, ile klimatyzacja pobrała. 373 kWh To jest klimatyzacja w listopadzie, 391 klimatyzacja w grudniu. W tych kilowatogodzinach jest też ta wartość 391. Ogrzewanie klimatyzacją naprawdę robi bardzo, bardzo dobrą robotę. A tam, gdzie ona nie może, gdzie ten komfort termiczny chcemy sobie podnieść, tam dogrzewamy się bezpośrednio prądem dzięki kotłowi elektrycznemu. Jednocześnie cały czas było oddawanie energii do sieci energetycznej. Nawet w grudniu 27 kWh udało się panu Henrykowi wysłać, wyeksportować do sieci energetycznej, a produkcja z instalacji fotowoltaicznej była dość, jak widzicie, wysoka i wyniosła w sumie 4711 kWh. Wracamy do zwrotu z instalacji fotowoltaicznej. Ja zrobię to tak, wejdziemy w 2023 rok, to jest ten rok tutaj. Ważna rzecz, tu mamy już te ceny wpisane prawidłowe. Pan Henryk ma w tym momencie 10 kW piku instalacji fotowoltaicznej, więc zrobi z niego 10 500 kWh energii rocznej. Tyle energii rocznie jest w stanie ta instalacja mu dać. To jest taka gwarantowana ilość energii, którą dzięki tej instalacji otrzyma. Załóżmy, że ma zerową autokonsumpcję, czyli ja maksymalnie obniżę rentowność tej instalacji, jeżeli chodzi o zużycie, i uzyskał 8400 kWh energii elektrycznej, którą on może jakby wykorzystać, którą dostał z tej instalacji, która jest faktycznie jego energią elektryczną. Zakładając naprawdę zerową autokonsumpcję, a tam na tych wykresach danych widzieliście, że autokonsumpcja była dużo, dużo wyższa. Jeżeli tą wartość podłożymy tutaj do jego kalkulacji, mamy koszt tej energii, którą otrzyma z własnej instalacji fotowoltaicznej, koszt energii, której on nie będzie musiał kupić. Czyli ta jego oszczędność to jest 7396 zł. To jest ta wartość w tym miejscu, 7396 zł. I teraz zwrot z inwestycji. Wstawiłem tą wartość tutaj, w tym miejscu. Pozwolę sobie wcześniejsze lata wyrzucić, ponieważ zajmiemy się zwrotem z inwestycji, jaki byłby przy cenach prądu aktualnych 2023. I zobaczcie, w pierwszym roku załóżmy, że cena energii nie wzrośnie nam rok po roku, czyli będzie taka sama cena energii, taka sama produkcja. Trzeciego roku 17 tysięcy jeszcze jesteśmy na minusie. Czwarty rok inwestycji 10 tysięcy na minusie. Piąty rok inwestycji 2000 na minusie. W szóstym roku inwestycji wychodzimy na plus, czyli zwrot z tej naszej inwestycji, z tych wydanych pieniędzy i związanych z tym dofinansowań Zwraca nam się inwestycja w fotowoltaikę już szóstego roku. Mniej więcej w połowie szóstego roku zwróci nam się inwestycja. Inwestycja jest przewidziana na 15 lat. To rozciągnę w takim razie to na 15 lat. Oczywiście panele będą funkcjonowały dłużej, jeżeli będziemy o nie dbali i będziemy ich pilnowali. Falownik też oczywiście jak najbardziej będzie dłużej funkcjonował, ale załóżmy te 15 lat jako realną rzecz. Wydając w 2022 roku 39 701 zł, po 15 latach zarobiliśmy 71 242 zł. Oszczędność 110-111 tysięcy złotych. Tak wygląda realny zwrot inwestycji, licząc go przy aktualnych cenach instalacji fotowoltaicznych i przy aktualnych cenach energii elektrycznej w taryfie G tej domowej. Niecałe 6 lat, 5,5 roku. Wracamy do zapisu. Zwrot inwestycji 5,5 roku. Miłego dnia, do usłyszenia.